Witajcie, kochani. Jak się czujecie? Czekacie na Klarę i jej brata? Zapraszam do wysłuchania. Silniejszy. Mama spodziewała się gości i cały dzień sprzątała mieszkanie. W pewnym momencie powiedziała, że na chwilę musi wyjść do sklepu. Bądźcie grzeczni, poprosiła mnie i Klarę. Zaraz wracam. Na początku byliśmy bardzo grzeczni, ale potem zapytałem Klarę. Klaro, kto jest silniejszy? Kobieta czy mężczyzna? Mężczyzna, odparła Klara. To znaczy, że jestem silniejszy od ciebie? <laughs> Nieprawda, nie możesz być silniejszy ode mnie, bo jesteś dużo mniejszy. Ale jestem mężczyzną. Ale ja jestem większa i starsza. Ale ja i tak jestem silniejszy. Nie jesteś. Jestem. Dobrze, <laughs> w takim razie będziemy walczyć. Będziemy walczyć, dopóki jedno z nas się nie podda, zaproponowała Klara. Dobrze, możemy walczyć. Zaczęliśmy od razu. Pierwsze starcie odbyło się na łóżku, ale zaraz z niego spadliśmy. Gdy podnieśliśmy się z podłogi, podstawiłem Klarze nogę. Jestem w tym świetny, nauczyłem się w przedszkolu. Klara upadła, a ja natychmiast rzuciłem się na nią i przytrzymałem ją za ręce. Potem zapytałem. Poddajesz się? Nie, jęknęła Klara i udało jej się przeturlać. Teraz ona była na górze, a ja na dole. Klara krzyknęła. <laughs> I co teraz powiesz? Poddajesz się, matołku? Nie, nigdy się nie poddam. I nie nazywaj mnie matołkiem, głupia gęś. Teraz dopiero zaczęła się prawdziwa bitwa. Książki spadały z półek, poduszki fruwały, a krzesła przewracały się na podłogę. Poddajesz się? Nie. A ty? Ja też nie. Choć pokój wyglądał już jak po przejściu huraganu, żadne z nas nie chciało się poddać. Zdaje się, że jesteśmy jednakowo silni, wystękałem zmęczony. Nie, zaprzeczyła Klara. Ja jestem silniejsza i większa. Ale ja jestem mężczyzną. Cały czas zapominasz, że jestem mężczyzną. Nie jesteś jeszcze mężczyzną. Na razie jesteś moim małym bratem. A właśnie, że jestem mężczyzną. To bijemy się dalej?
Aż ktoś się podda. Żadne z nas nie chciało się poddać. Walczyliśmy i pociliśmy się jak w saunie, gdy Klara nagle powiedziała. Już wiem, jak możemy ustalić, kto jest silniejszy. Jak? Będziemy przeciągali linę. Ty z jednej strony, a ja z drugiej strony. Na podłodze namalujemy kredą grubą krechę. Wygra ten, kto przyciągnie drugiego za tę krechę. Kiedyś bawiliśmy się tak w szkole i było bardzo wesoło. Dobra, przyciągajmy linę, zgodziłem się szybko. Linę znaleźliśmy od razu. Był to sznur do suszenia bielizny. W salonie na wykładzinie narysowaliśmy grubą białą linię. Odsunęliśmy fotele, mały stolik kawowy i można było zaczynać. No, oboje ciągnęliśmy z całych sił i z pewnością bym wygrał, gdyby nie ta katastrofa. Oto nagle rozległ się dźwięk bardzo dziwny. Trach! I lina pękła. Ponieważ ciągnąłem ją mocno, poleciałem do tyłu, prosto na wazon z kwiatami. Wazon się przewrócił, woda zalała wykładzinę, a pośrodku pojawiła się spora kałuża. Klara z kolei upadła na kauczukowe drzewko naszej mamy, które oczywiście się połamało. Ziemia z doniczki rozsypała się we wszystkie strony i rozmazała w kałuży. Właśnie udało nam się podnieść, gdy do pokoju weszła mama ze swoimi przyjaciółkami. Wszystkie trzy stały w progu jak wryte. Mama, nie wiem czemu, zbladła. Co tu się dzieje? Spytała przerażona. Wszystko pływa. Dzieci, czy pękła jakaś rura? Nic się nie stało, westchnęła Klara. To tylko mój brat chciał się przekonać, które z nas jest silniejsze. A ja wychlipałem. Nie pękła żadna rura, mamo. To pękła lina, którą ciągnęliśmy. To wszystko wina tego sznurka. I w dodatku moje nowe spodnie są kompletnie mokre. Dwoje porządnych dzieci. Pewnego razu ja i moja siostra Klara usłyszeliśmy, jak mama skarży się na nas tacie. Nasze dzieci są takie nieporządne. To bałaganiarze. Sama już nie wiem, co robić. Rozmawiałam z nimi o tym 1000 razy, a one nic. Dalej wszystko rozrzucają. Cały dzień tylko po nich sprzątam. Tyle razy je prosiłam, żeby posprzątały swój pokój, bo wygląda jak rubieciarnia, ale nic nie pomaga. Nic a nic.
Tata westchnął. Zerknąłem na Klarę. Klara popatrzyła na mnie. Wpadliśmy oburzeni do kuchni. To kłamstwo! Wcale nie mówiłaś nam 1000 razy, żebyśmy posprzątali pokój. Jak to? A nie mówiłam wam godzinę temu, że macie wszystko poukładać? Tak, ale to było tylko raz. A wczoraj? A przedwczoraj? Też wam nie mówiłam, że macie posprzątać? Tak, ale to ciągle nie jest 1000 razy. 1000 razy będzie wtedy, gdy nam przez 1000 dni z rzędu powiesz, że mamy posprzątać. Mama westchnęła. Powtarzałam to już wystarczająco często, ale dobrze, powtórzę jeszcze raz. Chcę, żebyście posprzątali swój pokój. Żebyście od dzisiaj zachowywali się jak dwoje porządnych dzieci. Zrozumiano? Zrozumiano? Spytał również tata. Skinęliśmy głowami i poszliśmy do swojego pokoju. Tam po namyśle zdecydowaliśmy, że zostaniemy dwójką porządnych dzieci. Ale jak to się robi? Spytałem. To proste, wyjaśniła Klara. Musisz wszystko sprzątać. Gdy tylko zobaczysz, że coś nie leży na swoim miejscu, natychmiast przenieś to tam, gdzie powinno leżeć. Dobrze, to da się zrobić. Wszystko poroznoszę na miejsce. Od razu rozejrzałem się po pokoju, szukając rzeczy, które nie leżą na swoim miejscu. Niczego nie znalazłem. Wszystkie swoje zabawki musisz ułożyć razem, odpowiedziała mi Klara. Są wszędzie porozrzucane. Nieprawda. Wszystkie są na miejscu. A co robią samochody pod łóżkiem? Tam jest podziemny parking. A koparka pod stołem? Kopie. Tam jest przecież budowa. A twoje lalki co robią na krzesłach? Siedzą, wyjaśniła Klara. A gdzie mają siedzieć? Szukaliśmy dalej, co by tu posprzątać. I przy okazji znaleźliśmy dwie gumy do żucia, jedną dla Klary, a drugą dla mnie. Ponieważ właściwe miejsce dla gumy do żucia jest w ustach, więc od razu włożyliśmy je sobie do ust. Potem żując, wróciliśmy do rozglądania się za rzeczami, które nie leżą na swoim miejscu. Po chwili na kanapie w salonie znaleźliśmy taty okulary do czytania. Z pewnością to nie było ich miejsce. Włożyłem je do marynarki taty, która wisiała w szafie. Potem zobaczyliśmy złoty łańcuszek mamy, który leżał na stoliku kawowym w popielniczce.
Klara włożyła go do wyjściowej torebki mamy. Popielniczka to nie jest właściwe miejsce, zauważyła Klara. Teraz przynajmniej wiadomo, kto w tym domu jest nieporządny. Przenieśliśmy jeszcze kilka innych rzeczy na właściwe miejsca, a potem pobiegliśmy na dwór, żeby się pobawić. Kiedy wróciliśmy, tata szukał po całym domu swoich okularów, a mama swojego łańcuszka. Ktoś mi go ukradł, a może go zgubiłam? Jeszcze wczoraj go gdzieś widziałam, albo go ktoś ukradł. Gdzieś tu muszą być moje okulary, powtarzał tata. Przecież jeszcze dziś rano czytałem gazetę. Dzieci, nie widziałyście przypadkiem łańcuszka mamy i moich okularów? Tak, powiedziała Klara. Właśnie je sprzątnęliśmy. Właśnie co? Położyliśmy je na właściwe miejsce, bo jesteśmy dwójką porządnych dzieci. Jak zostałem Chińczykiem? Ja i Klara zostaliśmy zaproszeni na bal karnawałowy. Bardzo się z tego ucieszyliśmy. Nie myśleliśmy o niczym innym, tylko o tym, za kogo by się przebrać. Klara chciała się przebrać za czarownicę. Poradziłem jej, żeby domalowała sobie piegi i przebrała się za Pipi. A za kogo ty się przebierzesz? Spytała Klara. Za Zorro. Kupię sobie maskę, pelerynę, kapelusz i szpadę. Rozmarzyłem się. Mój ty biedaku, westchnęła Klara. A co masz przeciwko Zorro? Co drugi chłopiec będzie przebrany za Zorro. Lepiej znajdź coś innego. Kowboj! Przebiorę się za kowboja. To też zły pomysł. Kowbojów jest zawsze całe mnóstwo. Musisz wymyślić coś lepszego. Dobrze, pomyślę, ale ty mi musisz pomóc. Zastanawialiśmy się razem. W pewnym momencie Klara krzyknęła: Wiem! Przebierzesz się za Chińczyka. Świetnie, będę Chińczykiem. Ale Chińczycy są żółci. No to pomaluję twarz na żółto. Mam lepszy pomysł. Będziesz żółty od góry do dołu, caluteńki, jak prawdziwy Chińczyk. Ale się wszyscy zdziwią. A jak to zrobimy? Ufarbujemy cię. Nic się nie martw, ja ci pomogę.
Ufarbowałaś już kogoś na żółto? Kiedyś widziałem w telewizji, jak się farbuje wełnę. To całkiem proste. Chodźmy do piwnicy. Klara wzięła torbę na zakupy i poszliśmy razem na dół. W piwnicy rodzice w wielkiej skrzyni trzymają cebulę. Klara zaczęła ją obierać i napełniać torbę łupinami. Nie mam pojęcia po co. Co robisz? Ufarbuję cię w łupinach od cebuli. Zaraz ci wszystko pokażę. Ale ja chyba nie chcę. Chcesz być Chińczykiem czy nie? Zezłościła się Klara. Chcę, tylko... To muszę cię ufarbować. Ale wtedy będę okropnie śmierdział cebulą. Nie będziesz. Jak cię już ufarbujemy, to potem możesz się poperfumować wodą kolońską taty. I nie gap się tak, tylko mi pomóż. Przestałem się gapić i zacząłem pomagać Klarze. Wkrótce torba była pełna cebulowych łupin. Zanieśliśmy torbę do kuchni i Klara wrzuciła łupiny do wielkiego gara z wodą. Potem gotowaliśmy je przez godzinę. W całym mieszkaniu unosił się okropny zapach cebuli. Za to gdy do garnka wlaliśmy już na próbę jajko, od razu farbowało się na piękny żółty kolor. Właśnie w ten sposób pani w telewizji farbowała wełnę, wyjaśniła Klara. I tak samo zrobimy z tobą, żebyś wyglądał jak Chińczyk. Cały? Będę cały żółty? No jasne. Chińczycy są cali żółci. No to może zaczniemy od nóg, zaproponowałem nieśmiało. Klara wlała cebulową wodę do wanny, a ja zamoczyłem w niej stopy. Rzeczywiście, zrobiły się żółte. Szybko się rozebrałem i zanurzyłem aż po szyję. Klara przyniosła kubek i polewała mnie wszędzie, gdzie nie docierała cebulowa farba. Na przykład po twarzy. Wtedy do łazienki weszła mama i kiedy mnie zobaczyła, też pożółkła na twarzy. Co robicie? Spytała. Nic, oznajmiła Klara. Farbuję mojego brata na żółto, bo na balu karnawałowym chce wystąpić jako Chińczyk.
Wielkie czyszczenie butów. Którejś niedzieli mama i tata wybrali się na poranny spacer. Zostaliśmy w domu sami. Jak myślisz, może udowodnimy naszym rodzicom, że jednak jesteśmy grzecznymi dziećmi? Zapytała Klara. Super! Zgodziłem się od razu. No tak, ale co robi dwójka grzecznych dzieci w niedzielny poranek? Długo się zastanawialiśmy i wreszcie Klara zaproponowała. Wyczyśćmy buty. Wyczyśćmy na glanc buty całej naszej rodziny. Co ty na to? Fajnie! Tak więc znieśliśmy wszystkie buty do salonu. Nawet nie wiedziałem, że tyle ich jest. Na środku pokoju wyrosła prawdziwa góra butów, a niektóre były naprawdę brudne. Zabrałem się do pucowania. Nade mną zaczęła się unosić chmura pyłu. Wiesz co? Powiedziała Klara. Tak nie można. Nie czyści się takich brudnych butów w salonie. Chodźmy lepiej do naszego pokoju. Więc przenieśliśmy buty do naszego pokoju. Zabraliśmy się do pracy i znowu chmury kurzu wzbiły się w powietrze. Chodźmy lepiej do kuchni, zdecydowała Klara. Dobra, do kuchni. Przesunęliśmy górę butów do kuchni. Klara podzieliła buty kolorami na czarne, ciemnobrązowe, beżowe i jasne. Potem otworzyliśmy pudełka z pastą do butów i poustawialiśmy je odpowiednio. Czarną pastę przy czarnych, brązową przy brązowych, beżową przy beżowych i jasną przy jasnych. A potem, <laughs> jak dwójka grzecznych dzieci, pastowaliśmy buty. Po chwili w powietrzu znów zaczął się unosić kurz. Nasze zwierzaki, Kazimierz i Wąchacz, przyglądały się nam ciekawie. Zmykajcie! Klara próbowała je przegonić, ale ani Wąchacz, ani Kazimierz nie zareagowali. Obwąchiwali pastę, jakby chcieli nam pomóc. Nagle zauważyłem, jak mało jest czarnej pasty. Ale dlaczego? Zajrzałem do pudełka z brązową i dostrzegłem tam coś na kształt odcisku łapy. Brązowej też zdecydowanie ubyło. Co się dzieje? Rozglądając się dookoła, przeszedłem się po mieszkaniu. To było bardzo dziwne.
Klaro, czy podłoga może zachorować na ospę? No co ty, w życiu. A wykładzina? No też nie. A więc te plamy to nie ospa, tylko pasta do butów. Teraz Klara zobaczyła to samo co ja i tylko jęknęła. Ojejku! Podłoga w kuchni, korytarzu i niestety również jasna wykładzina w salonie były upstrzone czarnymi i brązowymi plamkami. Wyglądało to jak ospa wietrzna. Wąchacz i Kazimierz spacerowali po mieszkaniu, a ich łapki zostawiały coraz więcej i więcej śladów. O rany! Co powiedzą mama i tata? To niesprawiedliwe, że dostaliśmy później taką burę. Przecież chcieliśmy tylko udowodnić, że jesteśmy grzeczni. A winni? Wiadomo, winni byli Wąchacz i Kazimierz. I jak się podobało? Kochani, to była ostatnia część naszej książki. Książki pod tytułem Ja i moja siostra Klara. Piszcie, jak wam się podobało. Dajcie znać, która część była dla was najfajniejsza. Do zobaczenia!